Otwarcie pojemników z tuszem w drukarce Canon MG2550S. Czarny. Pokażę najpierw na czarnym. Ja sobie je otworzyłam tak. Tutaj sobie lejesz tusz. Tak, żeby było na równo, żeby gąbeczka nasiąknęła. To się ładnie tak troszeczkę więcej odbąbelkuje, potem wylewasz. Jeśli drukareczka, ja jej używam bardzo długo. Sobie nalewam taki tusz, kupuję za 5 zł taki buteleczkę atramentu po prostu czarnego i sobie to napełniam. Jeśli nie chcę Wam ładnie drukować, to bierzecie to, nie przecieracie, nie dotykacie tego niczym. Po prostu nalewacie odrobinę wody na talerzyk, ciepłej wody po prostu. Kładziecie tak, żeby minimalnie było na dnie, żeby ta gąbeczka zamokła, bo tutaj tusz mógł zaschnąć. Uważajcie, aby nie zamoczyć tutaj tego. To sobie troszeczkę odmoknie. Najlepiej tak wstawić, nie wiem, na pół godzinki, na godzinkę. Później delikatnie tam dotykacie, obcieracie papierem, na przykład toaletowym. Tutaj będzie troszeczkę woda się pobarwi, ale to nic. Zamykacie pojemniczek tak, jak był fabrycznie, po prostu tak. Ja ich nie zaklejam. Wkładacie, przedrukujecie kilka stron i tak naprawdę sobie dożywotnio możecie go napełniać. Tak samo jest z kolorem. Kolor. Tutaj nalewacie tak naprawdę trzy kolory. Trzy podstawowe. I tak samo, jak Wam je drukuję, sobie namaczacie w nowej wodzie, czystej, na talerzyku. Uważacie, aby nie zamoczyć tego. Moczcie tylko to, odrobina na dnie. To się namoczy, wkładacie, drukujecie kilka stron i potem drukuje ciągle ślicznie. I tylko pamiętajcie, żeby co jakiś czas coś przedrukować, na przykład jak tydzień nic nie drukujecie. I co jeszcze pamiętajcie? To tyle. I o napełnianiu.